Cześć, z tej strony Graga i witam was w kolejnym odcinku Amnezji.
Lecie.
Gościnnie znowu z nami jest
Kandzia? Kandziula. <laughs>
Kandziula. I teraz idziemy do... Gdzie my mało miałyśmy iść? A, do maszynowni.
O, już tu jest brzydko.
Do maszynowni miałyśmy iść.
Ja nie wiem.
Do maszynowni mamy klucz teraz dźwignię. Mówił.
Tak. Dobra, to teraz szukać, gdzie to jest.
Tam dalej.
No się domyślam.
Zla, te gluty.
No.
I piękna fontanna.
Już tu jest brzydko.
Ale tu jest trup w tej fontannie.
Teraz się skapłaś.
No, bo teraz wyszłam.
Idziesz do tej maszynowni, czy nie?
Czekaj, bo muszę jedną rzecz... Albo nie.
Nie kąp się.
Co? Ja myślałam w ogóle o czym innym, ale okej.
<laughs> Nieważne. Mnie najbardziej interesuje, czy w tej maszynowni był Zenek, bo nie pamiętam.
Nie. Wtedy coś kitrałyśmy za skrzyniami, to nic w końcu nam nie dało, pamiętasz?
A, no pamiętam tą barykadę.
<laughs> To było epickie. Dobra, ja wchodzę już.
Dobra, ja też klikłam.
A otworzyłaś najpierw kluczem?
Nie? A co miałam otwierać kluczem?
No, drzwi do maszynowni chyba, że ten już wcześniej to zrobiłaś, ale dobra, bo...
Możliwe, bo weszłam normalnie.
A, dobra. To najpierw idziemy tutaj.
Prosto?
No. To od razu wsadzimy.
Dobra.
Gdzie ty jest?
Ty, czekaj, bo się pogubiłam. Nie, to nie tu.
Tak, tutaj, to od razu weźmiesz te... Weź notatkę.
A nie, to są te 7.
No. Poczekaj, tam w notatce było.
To są te... Kurde.
Notatki.
Ciśnienie, no czekaj.
Silnik windy, instrukcja. Za pomocą dźwigni możesz dokładnie wyregulować wysokość ciśnienia.
Mhm.
Wskaźniki na kotle powinny pokazywać 8 w górę i 8 w dół.
8 w górę, 8 w dół. Dobra.
No. Fuck. Ja mam na niskiej grafice, więc mało co widzę, <laughs> kurde.
A ja nie mogę sobie po...
O, co?
Wiesz co? Wydaje mi się, że my już to zrobiłyśmy.
Nie, bo siedzi na środku.
Nie, u mnie są zrobione.
Fuck, to u mnie nie są. To chwilę zaczekasz.
To ci powiedzieć, jak to masz zrobić?
Nie, dam sobie radę. No, dam sobie radę. Lejto.
Bo u mnie tak próbuję przeciągnąć, ale żadnej się nie da i patrzę i się zgadza.
Nie, poczekaj, już zaraz będę miała. Działa.
Jej.
Dobra, to idziemy dalej.
Dobra. Wydaje mi się, że ja mam już wszystko tutaj zrobione.
No jak możesz mieć zrobione, jak nie masz dźwigni wsadzonej?
A tego nie pomyślałam.
<laughs> Kim ja gram?
Nieważne. Jak to z kim? Ze mną?
Wiem, że z tobą. To się zahamuje.
Cichaj, cichaj, kobieto. Dobra.
To te... O, jakaś notatka.
Pierwszy... Gdzie masz notatkę?
Po lewo, jak tam już masz te dźwignie do wsadzenia, to nie?
Nie miałam tam notatki. <laughs>
O, to fajnie wziąłeś. Elementy maszynerii. W magazynie znajdują się tylko dwie zapasowe dźwignie do silnika windy. Wyrzucaj tylko te, które są poważnie uszkodzone, a pozostałe trzymaj w gabinecie na wypadek, gdyby wszystkie trzy znowu się zepsuły. No to mamy je. Spoko.
No, ja już wsadzam, czekaj. Teraz faza.
Przepływ okrężny. Punkt potrójny.
Działa.
Czekaj na mnie. Amplituda czterofazowa. Sexy!
Kwadrat.
Tak.
<laughs> A jakby je teraz wyciągnąć?
Ale w sumie na ten.
Przestały się świecić.
<laughs> Ale w sumie na notatce było też napisane, w jakiej kolejności wkładać. Takie ułatwienie, gdyby ktoś nie pomyślał też, że coś może oznaczać figurę.
Tak? Aha.
Albo dobra.
I co teraz? Ty coś mi tu warczy.
No i teraz na dół. Na dół teraz. Trzeba te fajne kołowrotki przynieść.
No zeszło.
Koła zębate, tak to się nazywa.
No to ja już je mam.
Gdzie ty je masz?
No ja już mam je wsadzone.
To na mnie czekasz.
Czekam, tylko muszę pociągnąć za dźwignię pewnie.
Nie, bo jeszcze węgla nie wsadziłaś.
Pociągłam. Działa!
Nie denerwuj mnie. No dobra, idziemy po te...
Musiałam to zrobić wcześniej. <laughs>
No. A, to pewnie wtedy się zastanawiałyśmy, gdzie co jest.
Możliwe, ale ładnie mi to działa, a ja nie chcę iść narażać się na jakieś zęki czy inne zębole, więc tutaj sobie posiedzę.
Tam i tak ci się nic nie stanie. O Jezu, znowu nie mam teraz... O, jeszcze jedna notatka.
Czego nie masz? Łopata.
5th July, 1839.
O, dziennik Daniela.
Today I went to the university looking for answers. I was able to sneak into Herbert's office and pick up an address book along with some relevant textbooks.
Niedobra beczka.
Professor Taylor at the Faculty of History was very helpful, and I managed to approach the subject of orbs. The most interesting aspect was the prevalent
Co ty robisz?
Nic, skręcę się dookoła jak na karuzeli, za chwilę będę wymiotować.
in the mythic orbs may in fact have
Brawo.
To co teraz robisz?
inspired the global
Ale fajnie się ta beczka kręci.
Czytam notatkę. Czytam notatkę.
which so many royal regalia holds to this day. In ancient
<laughs>
Wiesz, to jest taka narracyjna notatka.
times, the orbs were held by priests. As I was leaving, I overheard a disturbing conversation.
Ty, zgubiłam beczkę.
Sir William Smith, the
No bo...
<laughs>
geologist, was killed last night.
Zrobiło mi się to samo, co przy tym worku wtedy.
Ty masz jakoś, nie wiem, amnezję bez fizyki.
No, zdematerializowała mi się beczka. Dobra, to gdzie teraz idziesz?
Idę po trzeci, tak.
Kołowrotek? Znaczy się zębatkę?
Koło zębate, tak.
To na ciebie poczekam. A ciekawe, czy jakbym mogła...
Wiesz?
Jakbym tego dotknęła, to bym się, nie wiem...
No mów, mów.
Nie, nie dotknę tego. Trudno.
O co chodzi?
Czy jakbym dotknęła tego, co się kręci, czy bym nie wiem, poradziła?
Nie, ręki by ci nie urwał. Chyba.
Szkoda.
O, koło tfu. Jak to się nazywa?
Ty, wskoczyłam na to.
Krzesiwa, krzesiwa, krzesiwa. O, to chciałam. Wiesz, że nie mam już oliwy?
Co?
Nie mam już oliwy. O, trzecia notatka.
Ja mam jeszcze 8 i połowę w tym zbiorniczku.
14th of July, 1879.
Pożyczyć ci?
I've read every book I can find.
O, nie masz jak.
Today, I got one which differed greatly.
Szkoda.
What am I to make of this as I write my
To gdzieś ty wykorzystała tę oliwę? Czy tylko ja jestem głupia, że chodzę po ciemku?
Nie wiem. Nie wiem, ale mi jakoś teraz strasznie szybko się ona wyczerpuje, nie wiem czemu. Serio, nie wiem czemu, ale trudno. Ja lubię śnieg.
Zapaliłabym sobie krzesiwko, bo nie mam co z nimi robić.
Co?
Mam 47.
20.
I tak ich nie używam.
A ja używam. Gdzie jest ta trzecia kołowrotka, zębatka, czy co to jest?
Gdzieś była na jakimś korytarzu, gdzieś była w jakimś pomieszczeniu i jeszcze gdzieś tam była.
No jedna była na samym dole, bo pamiętam. O, mam.
No.
Mam, tak. O, tu jeszcze jest skrzynia. Znowu krzesiwo.
Nie chcę cię zmartwić, ale tu jest bardzo dużo skrzyni.
Ale taka do otwierania.
Gdzie?
Tam, gdzie miałaś dźwignię. Znaczy nie dźwignię. No te figury.
Figury. O kurde, cień mi zaczął wyskakiwać.
Co ty robisz?
Wychodzę na górę.
A, dobra.
Prawie się wystraszyłam.
<laughs> Wiem, wiem, wiem. Co? Jezus. Nie ma tak rzucić zębatką w...
Nic nie zostało, wszystko przepadło.
Co ty ćpiesz?
Nic nie śpię, taki mi się napis pojawił.
Pewnie jakieś wspomnienie Aleksandra albo Daniela.
Nie, wiesz co, sądzę, że on gdzieś tam na górze chodzi po prostu i do mnie mówi. Chyba że to Daniel.
Daniel prędzej. Jakoś jego kolejne wspomnienie.
Mówię, że gdzie była ta skrzynia?
Tam, gdzie były amplituda, przepływ okrężny, coś tam.
Aha, te trzy dźwignie, co się tak narażałyśmy na nie.
Tak, dokładnie.
A, no to teraz ja mnie szuka. O, dwa krzesiwa.
No, dlatego mówię.
Co prawda potrzebuję ich jak kot banjo, ale dobra.
Oliwa! Latarnia jest pełna. Boże, będę błagać cię o coś, sama nie wiem.
Chyba chciałeś powiedzieć, że jesteś wdzięczna.
Tak, dokładnie.
<laughs>
<laughs> Jezu, nie umiem mówić.
Ja też.
Nie powinnam mówić.
Myślałam, że coś pokręcę. Jezus Maria, dalej wychodzi.
Co ty tam robisz?
Nie, nie strasz mnie.
Co ty robisz?
No to czerwone glutowate mi wychodzi.
Bo cię lubi.
Ale ja go nie lubię.
<laughs> Ups, trochę przycięła.
No. Da!
No wypłam no to.
No idź.
Ty, gdzie ja weszłam?
Nie wiem.
Za jakąś rurę. Daniel znowu nie ma poczytalności.
Co ty mu robisz, naprawdę?
Przestań pić.
Co ty mu robisz? O dobra, mamy już maszynerię.
Jezus Maria.
Czekaj na mnie przy wyjściu. O, notatka.
Dobra, czekam.
17th of July, 1839. How I had no
Prawdopodobnie mam już kompletnie zdechłego tego Daniela, ale niech lata.
Co ty mu robisz? A nie masz żadnego laudanum? Słuchasz mnie?
No, bardzo mocno krwawie.
Ale nie masz żadnego laudanum?
Mam.
Ja mam aż 3.
Ja mam dwa. Jedno użyłam i tyle ci styknie. A rany same się też odnawiają, no nie?
No, ale tylko gdy robisz chyba...
Znaczy się leczą. Co?
Chyba tylko gdy... Dupę! Dobra, to wychodzimy chyba.
No, dobra.
Raz, dwa, trzy.
Jeł.
No to teraz wiesz, co nas czeka.
Winda.
Ale to chyba to...
Ja po windzie kończę.
Co?
Ja po windzie kończę.
Czemu?
Bo tak.
Bo jesteś dziwny.
Nie chcę znowu 4 razy. O, ryczy ten cień.
No, teraz zaczął. Ten zamek chyba naprawdę przechodzi jakiś, nie wiem, okres dojrzewania.
Czekaj, jak tu go obejść, żeby znowu... Kryzys wieku średniego.
Powiedziałam, że okres dojrzewania, bo wiesz.
Wiesz co, ten zamek wcale na taki młody nie wygląda.
Ale teraz by dopiero dostawał pryszcze. Co to jest?
Co? Jakie pryszcze?
Widziałaś na drzwi? No pryszcze te czerwone.
Nie.
Jak już jesteś w windzie, co nie?
No.
To przyjedź, spójrz przed siebie i zobacz na przejście.
Jakie przejście?
No tutaj przyszłaś, co nie? Tędy.
Ano?
Ale jaja.
Czyli nie mogłybyśmy wrócić.
No, dobra. Dopiero teraz to zauważyłam.
Trochę mnie boli ten fakt, bo ja na przykład nie chciałabym iść dalej.
<laughs>
Dobra. Dźwignia? Ciągniemy?
Raz, dwa, trzy.
2, 3. Jedziemy. Znowu pewnie zacznę wyłazić na te lwy. Znowu sobie pójdę.
Gdzie?
Ja już kończę. Nie, ja dalej nie idę.
To może chociaż to dokończymy?
Ale co? Tą windę?
No chociaż, tak, windę chociaż.
No to windę możemy dokończyć. Spadanie mnie nie boli.
Najwyżej zostanie mi ten fragment z celami sam na sam.
<gasps>
Co ci?
Nic, mama weszła do pokoju.
Jezu.
<laughs> Boję się jej bardziej niż Zenka.
Ząbka.
Ryba.
Stefana.
Dobra, jedziemy.
Mi już się roztrzaska.
Bum.
Dobra, wstawaj, kolego.
Czekaj, bo mi się jeszcze nie załadowało.
Przecież nie będę szła.
Tak, tak.
To wstawaj. Wstawaj, kretynie. Chodź, wspinamy się na lwa.
Jezu, jaka jesteś głupia, naprawdę.
Dobra, wspomnienie. Nie mów tego publicznie, dobra?
No dobrze, zachowam to dla siebie.
Ja wiem, że ty to wiesz.
<laughs> Zachowam to dla siebie. Dobra, wspomnienie.
Za późno. Dobra.
Come, this way. What was that? Forgive me, I should have warned you. One of my responsibilities as a baron is that of a prison warden.
Ale to ja głupio przetłumaczyli.
This is where criminals are
No i tam, i tam.
Bo tutaj w jednym zdaniu on mówi wybacz, a po angielsku on mówi przepraszam, powinienem był ci powiedzieć.
locked up. Very much so. Come, don't linger.
Aha.
Nie ma tak skracanie w ogóle całego sensu w ogóle zdania.
Nie wszyscy tak dobrze znają angielski jak ty, nie wszyscy się tego dołapią.
No wiem, tak jak ostatnio mama przeglądała listę seriali.
O, ktoś ryczy.
Co ty robisz? Mama przeglądała listę seriali, tam jakiś był serial, tytuł był po polsku Ja i ona, a po angielsku to brzmiało Ja i ta dziwka z mieszkania 64.
Aha.
<laughs> Wiesz, tak, tylko tak patrzę i takie wyty, to śmiać mi się chciało.
<laughs>
No to dobra, idziemy tam dalej?
Nie.
Nie?
<laughs> Dobra, jeszcze odgrodzę to, żeby było przejście tych drzwi i tylko je otworzę, a dalej nie wejdę.
No.
Może następnym razem.
<laughs> Czyli za 100 lat.
Co?
Czyli za 100 lat.
Nie, no gdzie tam? Ostatnio grałyśmy w to kiedy? Rok temu. <laughs>
Tylko miesiąc temu.
No i tam. To nie było okazji.
Tak, nie było okazji wcale.
Porzucam se kamieniami. No a kiedy była?
Nie wiem.
No właśnie.
Święta grałyśmy czy nie?
Kamyczki.
Bo nie pamiętam.
Znowu ktoś wyje. Nie wiem, chyba grałyśmy w święta.
Bo ja to mam złą pamięć.
Takie mroczne coś, ale ty jesteś silny.
Co?
No po prostu wielkie kamienie mi rzuca.
A. Wow, słyszę jakieś jęki.
Ja też. To już drugi raz.
Wiesz co, nie wiem czemu, ale te jęki mi przypominają jęki Daniela, tak trochę, wiesz, tak z głosów, tak patrząc.
Sadomas?
No jeszcze to nie był ten sam voice actor.
Możliwe. Nie chciałem się tylko zatrudniać, no to...
Strasznie mi go przypomina.
Dobra.
Już?
Otworzyłam drzwi. Do widzenia.
I to by było właśnie wszystko na dzisiaj. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Bye bye.